Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał na moim kanale. Zanim jednak zaczniemy, zachęcam, abyście skorzystali z linków w opisie tego materiału. Dzięki temu będziecie mogli dołączyć do moich mediów społecznościowych, wesprzeć mnie, ewentualnie nawiązać współpracę. A dziś na tapet bierzemy sobie tom piąty pozycji Largo Winch duetu Philippe Frank i Jean Van Hamme. Cóż mogę powiedzieć? No, troszeczkę szybciej niż planowałem prezentuję Wam tom piąty. Mimo że mówiłem, że chcę sobie dawkować tą naprawdę cholernie dobrą serię, ale po prostu nie wytrzymałem, sięgnąłem po kolejną pozycję właśnie. Teraz może troszeczkę dam sobie odpocząć, ale nie obiecuję oczywiście. I przedstawmy może, tak, zobaczmy, jak się prezentuje pozycja. Oczywiście okładka wygląda w sposób następujący, tak jak już możemy zobaczyć na samym początku. Jest to niezmieniony format jak na razie. Pozycja jest oczywiście w miękkiej oprawie ze skrzydełkami. Tutaj mamy grzbiet komiksu, który cały czas pozostaje również niezmieniony, oraz tył. Cena okładki też cały czas ta sama, sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Natomiast jeżeli chcemy zobaczyć krótki opis komiksu, daję Wam taką teraz możliwość. Zatrzymajcie sobie, gdybyście mieli ochotę. No i oczywiście wspomniane skrzydełka, cały czas też niezmienna forma. Tutaj oczywiście mamy przedstawiony tom szósty, który będzie wyglądał następująco. No i tutaj też mamy sylwetkę drugiego artysty oraz niezmiennie takie troszeczkę jakby można by powiedzieć, może nie dosłownie drzewko genealogiczne, ale jednak. Co do historii, zaraz Wam o niej opowiem. Na pewno warto dodać, że pierwszy z tytułów jest to Cena pieniądza, natomiast drugi, jeżeli spojrzymy, tutaj chyba jest, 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 jak najbardziej. Prawo dolara tworzące jedną zamkniętą... Prawo dolara, czyli to jest ogólnie historia, tak jak w przypadku wcześniejszych tomów, tworzące jedną zamkniętą historię, więc druga jest, pierwsza to jest cena pieniądza, druga to jest prawo dolara. Natomiast co do samej historii, zaraz Wam mniej więcej opowiem. Na pewno mogę od razu stwierdzić jednoznacznie, że cały czas ten sam niezmienny styl, rewelacyjna kreska, świetnie się na to patrzy, pięknie to jest wszystko narysowane i przedstawione. Tutaj warto wspomnieć przede wszystkim, że będą pewne zmiany. Zmiany związane z bohaterami. Może nie dosłownie, ale jednak dotychczasowy pilot. Nie będę zdradzał kto, bo może ktoś akurat od tej serii zacznie czytać, bo jak wspomniałem, każdy to można czytać oddzielnie, więc nie chcę tutaj wam spoilować za bardzo, bardziej moje jakieś odczucia i troszeczkę fabuły. Natomiast tak jak wspominam, dotychczasowy pilot, którego historia jest najbardziej ciekawa, bym powiedział, to jak on się znalazł w ogóle w szeregach tej, nazwijmy to, ekipy Largo Wincha oraz ta jego duża blizna, której temat tutaj jest poruszany, no już będzie, że tak powiem, pełnił troszeczkę taką inną funkcję, natomiast tu akurat no będzie ten jeden spoiler, wybaczcie, troszeczkę muszę nagiąć tą zasadę. Nowym pilotem okaże się kobieta. Kobieta naprawdę, mówiąc tak kolokwialnie, z jajem, którą od razu na wstępie już bardzo polubiłem. Ma swoje grzeszki oczywiście, ale to jak opowiada jedną z anegdot związanych, dlaczego już nie prowadzi bombowców, to jest po prostu <laughs> absolutne mistrzostwo świata. No trzeba mieć właśnie trochę tego jaja, nawet będąc kobietą, żeby coś takiego zrobić. Ale ja wam tego nie chcę zdradzać, a naprawdę ten tom mm, no o wiele bardziej mi się spodobał niż wcześniejszy, choć też jest bardzo dobry ten, ten wspomniany wcześniej, prawda? Dlatego mówię, Niezmienna hi-, niezmienny styl artystyczny, natomiast historia naprawdę jest o wiele bardziej e, trudna i skomplikowana. Mianowicie Largo Winch dosłownie będzie tutaj mm, miał ryzyko stryczka, krzesło elektryczne, ogromne dziesiątki milionów do zapłaty kar, a wszystko spowodowane przez pewnych pazernych ludzi, którzy zaniżając akcje oraz wykazując nierentowność w pewnym sensie pewnej z firm, która od pokoleń, można by powiedzieć, zatrudniała dwa i pół tysiąca pracowników i nagle zostaje mm, zamknięta, ludzie zostają bez pracy. No, kończy się to w sposób tragiczny. Mm, tutaj chyba było to wspomniane. Tak, więc nie będzie jakimś spoilerem, jeżeli powiem, że kończy się w sposób tragiczny do tego stopnia, że na wizji program, który leci na żywo, przychodzi człowiek i popełnia samobójstwo. Dosłownie. Naprawdę wstrząsająca sytuacja, ale to wszystko oczywiście ma drugie dno, które jest bardzo ciekawe. Mnie niesamowicie zaintrygowała ta historia i to, w jaki sposób Largo, pomimo tego, że miał dosłownie nóż na gardle, był w stanie podjąć działanie, podnieść rękawice, tak, i zmierzyć się z tym, co wszystko tutaj się dzieje. Akcja jest zmienna, na swój sposób dynamiczna. Fajne są te klimaty, kiedy udają się właśnie do stanu Montana, gdzie jest wszędzie śnieg, zaspy ogromne, dochodzi do kolejnego zabójstwa i Largo Wchodzi dosłownie w paszczę lwa. To jest niesamowite. Ja tutaj czułem takie emocje mm, związane z tym, że on tak naprawdę stawia wszystko na jedną kartę i główną postać, która tak naprawdę ma mu za złe to, co się stało, jest w stanie przekonać do pewnych działań. Naprawdę niesamowita historia. Później oczywiście jest Prawo dolara, które kontynuuje te wątki. Fajnie tutaj zostało przedstawione i streszczone opcje na akcję, tą związaną właśnie z tym całym zamieszaniem odnośnie tej spółki, która została zamknięta. Naprawdę jest to skomplikowane, nie ukrywam. Ja bym sobie z tym nie poradził, no bo w sumie się tym nie interesuję, chyba żebym zajmował się czymś takim na co dzień. Wtedy jak najbardziej mógłbym podjąć działanie, ale nie, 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 zdecydowanie nie. Tutaj jest jedna ze świetnych scen właśnie, kiedy wydawać by się mogło, że Largo po prostu wpadnie do wodospadu, pojawia się helikopter i ratuje go w ostatniej chwili, bo naprawdę, dosłownie mógł zginąć. Co on dalej robi? Podnosi się z łóżka i brnie w to dalej. Naprawdę jest to niesamowicie przedstawione. To, w jaki sposób później stara się odzyskać wiarygodność, to, w jaki sposób później próbuje, że tak powiem, podnieść tą firmę ponownie na nogi. To jest świetne, naprawdę. Kurde, to jest najlepszy chyba naprawdę tom, który do tej pory przeczytałem. Ja nawet teraz nie wiem, czy to się da zobaczyć, ale mam ciarki, kiedy to opowiadam, bo naprawdę historia mi się ponownie przypomina i jest przedstawiona świetnie. Zwroty akcji, zakochany policjant, który no, nie może, że tak powiem, znieść faktu pewnych rzeczy, gdyż on cały czas twierdzi, że jedna z kobiet jest jego po prostu narzeczoną. On ją kocha od zawsze, pomimo jej niepełnosprawności. Zdradzę wam tylko tyle. A mimo odrzucenia staje się później dosłownie bohaterem, ratując życie. To wszystko tutaj jest piękne, naprawdę. Jest tutaj wiele innych rzeczy związanych z pewnym adwokatem, który wygrywał rzeczy niemożliwe, z pewną lekarką, która zdradza ważny element fabularny pojawiający się i to, jak Largo później to wszystko rozkłada na czynniki pierwsze i udowadnia, że jest po prostu świetnym gościem. No wow, naprawdę, cholernie dobry tom i powiem wam szczerze, że ja się nim mega jaram i wam szczerze też serdecznie polecam. Dlatego dajcie mu szansę, skorzystajcie z opcji, można go kupić w internecie, choćby nawet na Inkalu i, i bawcie się po prostu, cieszcie się tym, co tutaj możecie przeczytać. Ja wam tego serdecznie życzę i proszę was jednocześnie o to, abyście sami dali znać poprzez komentarz, polubienie, udostępnienie, że ten film wam przypadł do gustu. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, zaznaczeniu dzwonka, abyście byli informowani o tym, że nowe materiały pojawiły się na kanale oraz o tym, że e, Coś w ogóle tak się dzieje poprzez właśnie subskrypcję. Także tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!